Yo. To nie jest singiel, to jest before. Zamknij oczy. Połóż ręce na monitorze i przelej nam 100 złotych. <laughs> Poznański dwugłowy potwór, kotku. Wszystkich pionków stawiam pod mur. Monstrum z taką erekcją, żebym zorał pozbruk. Siejemy rozkurw, robimy rap wściekle z werwą, zamieniając mózg słuchacza w ciepłe, ciekłe ścierwo. Ty weź na mnie pierdol o tym, co jest teraz fajne, bo nie jestem ani żółtodziobem, ani dinozaurem. Mam karnet na mordowanie łaków, co zwrotka. Będę smyrać cię po pępku penisem od środka. To demonologia, duet jak Ryza i Rekłon. Jestem jak Slipknot, dziwko, nastaw anteny na piekło. Anihilacja, terror, przejebane bity pancze. Z nami się zabawisz jak kadłubek w betoniarce. Gardzę raperami z parciem na blichtr i blaski. Szukasz fejmu jak Anna Grodzka pisuarów damskim. Mam nastawienie anty jedno sezon.